Witajcie kochani, już jesteśmy w połowie lutego. Dzisiaj taka cudowna energia. Bardzo pracowity też weekend. Dużo osób pyta się mnie, kiedy będą transmisje. Powiem szczerze, że <laughs> tak naprawdę uwielbiam transmisje z wami, ale tyle się dzieje, tyle mam zajęć, że transmisja to jest dodatkowa energia, to jest jedna rzecz. I zawsze po transmisji mam bardzo dużo nowych klientów, a czasami mój poziom energii nie jest w stanie obsłużyć tylu klientów, więc muszę dbać o siebie. Muszę dbać o siebie, muszę dbać o swoją energię. Też bardzo dużo osób zgłasza się do mnie o pomoc, więc wiem, też lubię te transmisje, ale powiem, że będą wkrótce. Dzisiejsza energia dnia jest taka cudowna. Dzisiaj to, co czuję i to, co do mnie przypłynęło, kiedy otworzyłam oczy, oczywiście z wdzięcznością, to przypłynęło takie zdanie, że z ruin powstają silniejsze fundamenty. I to dzisiaj zdanie pracuje u mnie w przestrzeni energetycznej. Zobaczymy, co będzie. I ta energia dnia też czuję, że będą jakieś ważne spotkania, że będzie jakaś wiadomość, ale też może być bardzo silny, nieoczekiwany taki zwrot w sprawie, którą uznaliśmy za zamkniętą. Dzień też, on może przynieść bardzo nieprzewidziane jakieś takie rzeczy, możemy się czuć dzisiaj zmęczeni. To może być związane nawet z wahaniami ciśnienia, dlatego warto jest odpoczywać, regenerować swoją energię. Pamiętajmy, że energia zawsze, możemy wszystko w pewien sposób wzmocnić u siebie, ale też regenerować to jest bardzo ważne. Też czuję, że tutaj będziecie wymyślać jakieś nowe opracowania, nowe rzeczy, nowe możliwości. Na mojej stronie macie konkurs. Wybiorę sobie 3 osoby na pytanko. Musicie znaleźć post konkursowy i wpisać tam, dokładnie wykonać. Przeczytaj dokładnie, bo niektórzy klienci nie czytają dokładnie, co trzeba zrobić. 10-20% osób czyta uważnie, z uwagą i wtedy wykonuje te zadania.
W poście jest napisane, że trzeba wstawić serduszko i napisać ulubione czytanie wasze, które robię dla was. Niektórzy nie czytają nawet krótkiego postu do końca. To jest nieuwaga, moi drodzy, dlatego nie możecie brać, dlatego nie mogę tych osób jakby losować, więc jeżeli ktoś się tam wpisał w tym poście, to proszę uzupełnić, wtedy będziecie brali pod uwagę. Wczoraj też zamawialiście analizy związku, horoskopy miłosne, ale też dekret na finanse. Wiem, że finanse są energią i w momencie, kiedy jesteśmy spokojni, wyciszeni, kiedy nasz głos intuicji płynie, to też energia obfitości wpływa do naszego życia. Kiedy nie jesteśmy zablokowani, jesteśmy otwarci. Dekret na finanse. Możecie słyszeć chrapanie mojego psa kochanego, który sobie jeszcze śpi <laughs> i pochrapuje. Tutaj on zawsze koło mnie jest sobie. Dekret na finanse ma na celu, tutaj ja to nazywam usunięcia tych blokad wewnętrznych, w podświadomości, bo to jest tylko mindset w tym kontekście i daje taką możliwość po prostu tutaj takiego otwarcia energii, ale też nazywam udrożnienia przepływu. W momencie, kiedy w podświadomości zmieniamy dużo rzeczy i oczywiście mamy anioły, ja bardzo mocno wierzę w anioły, dużo rzeczy się zmienia. Dużo rzeczy się zmienia. Dużo rzeczy zaczyna wpływać, dostrzegamy wiele rzeczy. Finanse są energią, dużo osób ma lęki, jeżeli chodzi o finanse, ale tak naprawdę kiedy, ja to nazywam, jesteśmy podłączeni do źródła i mamy tą czystą energię, to ta obfitość, ona płynie jak woda, jak czysta rzeka. I te wszystkie, wszystkie blokady, które są tamami, one się usuwają, one się neutralizują, czasami poprzez uświadomienie, ale często poprzez taką pracę nad sobą. Też bardzo ważne jest, kochani, jeżeli prowadzicie biznesy, ważne jest też przede wszystkim, żeby ta energia była czysta, oczyszczona, ale też bardzo ważne jest, często zdarzają się osoby, które wam nie płacą za usługi, albo robicie coś z czystego serca, klient mówi, zapłacę za 2 tygodnie.
W pewien sposób dajecie kredo zaufania, owszem, tej osobie, że zapłaci za 2 tygodnie. Jeżeli to dużo, dużo klientów mam, którzy prowadzą swoje biznesy, pytają się mnie o sprawy biznesowe. Czasami niestety osoby zdarza się, że nie płacą za te usługi. Wtedy tutaj trzeba też ze spokojem podejść do tego, bo osoby, które nie płacą, one po prostu blokują sobie energię. Nie wam, tylko sobie w ten sposób. Ale zawsze warto ustalić pewne zasady. I być przede wszystkim spokojnym, bo często lęk blokuje nam bardzo dużo rzeczy. Zawsze warto, jeżeli dajemy ludziom pewne rzeczy, to też dobrze zdawać z czystego serca. Traktować tak inne osoby, jakbyśmy sami chcieli być traktowani. Tutaj nawet jeżeli chodzi o obfitość, dzielić się tym przede wszystkim, ale nie dawać się wykorzystywać w żaden sposób. Musi być równowaga energetyczna przede wszystkim, czy słowem, czy zainteresowaniem, czy innymi rzeczami tutaj. Natomiast jeżeli osoby przychodzą, powiedzmy, do sklepu i nie płacą za te rzeczy, zazwyczaj w sklepie płacą, ale dużo klientów moich skarży się, że osoby nie płacą, to oni sobie blokują sami po prostu energię, a wy sobie po prostu ustalcie takie zasady, żeby to się nie zdarzało. Ale jesteśmy podłączeni, ja to nazywam zawsze do źródła i ta energia z naszego serca napłynie w świat, czy na poziomie biznesu, czy na poziomie miejsc, czy na poziomie innych ludzi. I jeżeli mamy porządek energetyczny, to wszystko jest podane, ja bym powiedziała, na tacy. Dlatego warto być dobrym, warto dbać o siebie, ale też nie dawać się wykorzystywać, kochani. Nie dawać się wykorzystywać, to jest bardzo ważne. Więc zapraszam serdecznie do odszukania postu. Zapraszam serdecznie do każda osoba, która udostępni dzisiejszą energię dnia, horoskop na swojej osi czasu na Facebooku i wróci do mnie, dostanie ode mnie mały prezent, więc zapraszam serdecznie. Życzę Wam cudownego, wspaniałego dnia.